Cześć, witam Was ponownie na kanale MotoWłóczęga. W dniu dzisiejszym odbyło się tradycyjne święcenie pokarmów w Prądniku Korzkiewskim, na który tradycyjnie już udaliśmy się motocyklem. Z tego co wyczytałem, jest to tradycja, która ma już kilka ładnych lat. W związku z tym postanowiłem, że podzielę się z Wami wrażeniami, a także trasą przejazdu z tego właśnie wydarzenia. Zapraszam do oglądania. Trasa standardowo rozpoczęła się na Alei Bora Komorowskiego w Krakowie. Tutaj pod Galerią Serenada, właściwie na parkingu stacji benzynowej BP.
Cześć.
Kilku motocyklistów już było na miejscu, gotowych do wyruszenia. Planowo mieliśmy wyruszyć o godzinie 11:20. Zebrało się naprawdę wielu motocyklistów. Również moja żona, która nie jest motocyklistką, ale może kiedyś ją namówię, żeby spróbowała. Zanim dojedziemy do kolejnego punktu, który będę chciał Wam pokazać, a także kiedy będziecie się już rozkoszować widokami po drodze, właściwie już za Krakowem, to przypominam o tym, aby polubić ten film, skomentować, podzielić się, a także kliknąć w dzwoneczek, żeby zasięgi YouTube'a docierały do tak pięknych tradycji. Zjeżdżamy z ulicy Opolskiej w prawo, kierujemy się na Zielonki.
Co ciekawe, mieszkańcy Krakowa, Zielonek, a także innych okolicznych miejscowości przywitali nas bardzo gorąco. Wiele dzieci czy też mieszkańców zachęcało nas do tego, aby bardziej odkręcić manetkę gazu, aby posłuchać naszych motocykli. Mieliśmy do czynienia zarówno z motocyklami typu Harley Davidson, mieliśmy również do czynienia z motocyklami turystycznymi typu Honda Africa Twin, Yamaha Tenere. Natomiast również były też nakedy, tak jak moja Honda Hornet. Jesteśmy już za Zielonkami, kierujemy się na miejscowość Korzkiew, właściwie Prądnik Korzkiewski. Zobaczcie tylko, jak piękna pogoda była w dniu 19 kwietnia 2025 roku. Widać, że wiosna budzi się do życia.
Zbliżamy się już powoli do miejsca naszej podróży, naszego celu. Trasa zajęła nam około 25 minut z Alei Bora Komorowskiego, właśnie z tego parkingu na BP, blisko Galerii Serenada. Co ciekawe, kaplica, do której udajemy się, ma zaledwie 50 lat, zatem mówimy o stosunkowo młodej budowli. Ja jechałem mniej więcej po środku całego tutaj konwoju, że tak to nazwę. Natomiast byli też motocykliści, którzy jechali za mną oczywiście. Część osób dopiero dojechała na godzinę 12. Ze względu na światła. Raczej w sobotę nie mogę mówić o korkach w Krakowie. Za chwilę zostawię Was także z kilkoma zdjęciami, które wykonałem innym aparatem. Aparatem co prawda w telefonie i myślę, że ma to swoich zwolenników, jak również przeciwników. Aparat myślę, że jest dość dobry, także te zdjęcia, a także filmik, który nagrałem właśnie odrębnym źródłem, myślę, że będzie miał dość dobrą jakość.
Druga sprawa to właśnie to, że sobie pomyślałem, że tak no, Robinka nie tak nie chciała jechać motorem, to moja pojęcie, że jak pojedziesz mamy, to mogę jechać samochodem.
Tam jest ta przy kapliczce.
Tą serwetkę to ja ściągnę na koniec.
Nie nagrywałem całej ceremonii święcenia pokarmów, natomiast tutaj już jesteśmy jakby po tej uroczystości. W związku z tym opuszczamy teren Prądnika Korzkiewskiego, kierujemy się z powrotem do Krakowa, tak aby świętować. Część osób z całą pewnością udała się w okolice Skały, a także Ojcowskiego Parku Narodowego, ze względu na to, że pogoda zdecydowanie dopisywała i w dalszym ciągu dopisuje w to sobotnie popołudnie, kiedy nagrywam. Powoli zbliżamy się do końca tej części filmu, którą dla Was zaplanowałem. Czego zabrakło mi z całą pewnością w dniu dzisiejszym? Obecności użytkownika StaryGaraż, który mógłby nam pomóc i nakręcić kilka ujęć z drona. Ale myślę, że potraktuje on to jako zaproszenie na przyszły rok do uczestnictwa właśnie w takiej imprezie. Moi drodzy, powolutku żegnam się z Wami w dniu dzisiejszym. Składam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy, a także smacznego śniadania wielkanocnego. Do zobaczenia na drodze. Cześć!